Ja otwieram biznes, ty zamykasz pizdę.
Biznes jest biznes, a nie eurobiznes. Robię w PLN-ach, a nie w eurobiznes. Jak mi dasz kwit, to będziemy kwita. Może być cash, jak chcesz, blik też styka. Pieniądze mam w dupie, więc będę srał hajsem. Obcy mi strach o finanse. Jak mam mało, wydam w chuj, jak mam dużo, wydam w pytę. Jak nie mam już nic, to se kurwa wydam płytę. Myślałeś bankowo, że ten numer to prank. My dajemy słowo i rozbijamy bank. Mark my words, że to się opłaci. Przyjmuję opłatek, a nie kasę z tacy. Nie wszystko złoto, co się świeci, dam ci złotą radę. Nie wyświetlaj się z hajsem, tylko świeć przykładem. Jak się przyłożę, to w końcu odłożę. Nie jakość, tylko jakość, płacą jak za zboże. Musisz liczyć się z nami, nie patrząc na koszta.
Polska złotówka nigdy nie była tak mocna.
Lil Piotruś i Buch-Fi, jeden i drugi złoty.
Znaczące persony, nieznaczone banknoty. Musisz liczyć się z nami, nie patrząc na koszta.
Polska złotówka nigdy nie była tak mocna.
Lil Piotruś i Buch-Fi, jeden i drugi złoty.
Znaczące persony, nieznaczone banknoty.
Trzeba znać historię, żeby żyć. Gospodarkę, no bo kwit. Rozjeżdżany walcem płaski, ale trochę mniej, kiedy masz plik. Chcę się poczuć git, ale nie siedzę, no bo trzeba biec. Ziomek wygrzany jak piec, a prąd drogi jest. Jestem inwestorem, ty jesteś zakapiorem. Chcesz pisać historię, ale wyszło monotonnie. Wyrzucam z siebie pancze, weź pory oprzytomniej, bo podbijam akcję, a ty zamuliłeś mordę. Się potknąłeś, bracie, bo ze mną jest przewrotnie. Twoje ziomy to oszuści, ale w bielutkich kołnierzach. Ponoć lubisz złoto, bo zjebałeś na medal. Musisz liczyć się z nami, nie patrząc na koszta.
Polska złotówka nigdy nie była tak mocna.
Lil Piotruś i Buch-Fi, jeden i drugi złoty.
Znaczące persony, nieznaczone banknoty. Musisz liczyć się z nami, nie patrząc na koszta.
Polska złotówka nigdy nie była tak mocna.
Lil Piotruś i Buch-Fi, jeden i drugi złoty.
Znaczące persony, nieznaczone banknoty. Musisz liczyć się z nami, nie patrząc na koszta.
Polska złotówka nigdy nie była tak mocna.
Lil Piotruś i Buch-Fi, jeden i drugi złoty.
Znaczące persony, nieznaczone banknoty.